Jeden i.
Dzień dobry. Drodzy Państwo, chciałbym Państwa serdecznie przywitać w imieniu swoim i Łukasza, który obok mnie stoi, zaraz tutaj Łukasza dokładnie przedstawię, na trzeciej konferencji Związku Stowarzyszeń Rada Reklamy Reklamuje Etycznie. Tegoroczna edycja tego, tego spotkania odbywa się pod hasłem Odpowiedzialnośc Reklamy. Przed nami kilka godzin, podczas których wielu ekspertów, dziennikarzy, praktyków, przedstawicieli mediów, mediów, reklamodawców podzieli się z Wami wiedzą na temat tego, w jakim kierunku teraz dąży reklama. Drodzy Państwo, żyjemy teraz w bardzo dynamicznych czasach, w czasach zmieniających się bardzo geopolitycznie, technologicznie. Teraz te technologie te, też zmieniają teraz rynek oczywiście cały, nie tylko oczywiście rynek reklamy, ale teraz to, co się dzieje ze sztuczną inteligencją, widzimy, bardzo duży ma, ma wpływ na nasze życie. Natomiast na naszych oczach teraz dokonuje się niestety deglobalizacja. W tej chwili świat odchodzi od takiej gospodarki globalnej, głównie za sprawą oczywiście w tej chwili nowej administracji rządu U S A. Teraz ten nurt MAGA, czyli ten Make America Great Again, dąży do odizolowania U S A od wieloletnich partnerów tego kraju, czyli od Europy czy od Kanady. Ale jednocześnie administracja nowa amerykańska wzmacnia rolę big techów. Będzie teraz decydować, czy te big techy będą teraz decydować o tym, jakie informacje docierają dokładnie do konsumentów. Ale zmiany oczywiście obejmują również rynek reklamy. Zmieniają się nośniki, zmieniają się formy reklamy, zmieniają się reklamodawcy. Elon Musk ostatnio powiedział o tym, że, czy powiedział, zamieścił tweeta albo Xa na swojej platformie X, w której odniósł się do swoich użytkowników: You are the media. Czy to oznacza, że teraz użytkownicy takich platform społecznościowych, czyli takiego Xa, Facebooka, TikToka, czy zastąpią profesjonalnych dziennikarzy, profesjonalne redakcje? Czy to będzie tak, że teraz każdy użytkownik takiej platformy społecznościowej ma dostęp do milionów użytkowników, może dzielić się swoimi informacjami? Bardzo często brak mu odpowiedniego doświadczenia, bardzo, bardzo często brak mu rzetelnej wiedzy, rzetelnych informacji i szerzy takie informacje, często również szerzy dezinformacje, to jest teraz też bardzo duży problem. I tacy użytkownicy, dzieląc się takimi informacjami, budują swoje zasięgi, budują grona odbiorców i gdy już zbudują takie zasięgi, mówimy o nich twórcy internetowi. I ci twórcy internetowi prędzej czy później po zbudowaniu takich zasięgów zaczynają te zasięgi swoje monetyzować, czyli emitują również reklamy i robią to często, bardzo często w sposób nieetyczny i nieodpowiedzialny. Natomiast innym trendem, z którym mamy teraz do czynienia, jest również sztuczna inteligencja i media syntetyczne, czyli media, które tworzone są przez sztuczną inteligencję właśnie. Artykuły, podcasty, wideo. Wszystkie tego typu treści są, mogą być tworzone w tej chwili całkowicie przez sztuczną inteligencję, czyli prawdziwi ludzie, prawdziwi dziennikarze, prawdziwi twórcy internetowi konkurują w tej chwili z tą sztuczną inteligencją, ale ta sztuczna inteligencja również jest wykorzystywana w sposób nieetyczny do tworzenia reklam syntetycznych. I takie reklamy syntetyczne bardzo często wykorzystują wizerunek bardzo wielu znanych celebrytów, oczywiście bez ich zgody, do tego, żeby wprowadzić konsumentów w błąd i żeby zachęcić ich do zakupu ich produktów. Drodzy Państwo, ja się nazywam Paweł Pilarczyk, jestem dziennikarzem technologicznym z trzydziestoletnim doświadczeniem. Pracuję już, tak jak powiedziałem, od trzydziestu lat w bardzo wielu różnych mediach. Praktycznie wszystkie rodzaje mediów już mam na koncie, czyli prasa, radio, prasa drukowana, portale, w tej chwili oczywiście social media, telewizja. I będę miał dzisiaj przyjemność poprowadzić to spotkanie dla Państwa. Ale tutaj ze mną jest, tutaj się trochę rozgadałem, a nie dałem tutaj Łukaszowi <laughs> powiedzieć. Obok mnie oczywiście jest Łukasz Kowalski. Łukasz Kowalski, prezes Rady Reklamy, prezes zarządu Rady Reklamy, czyli organizatora i gospodarza tej konferencji. No i teraz Łukasz, pozwól, że teraz do, dopuszczę Cię już do głosu.
Dziękuję, dziękuję bardzo, Pawle. Dziękuję bardzo, Pawle. Szanowni Państwo, w imieniu swoim, jak i całej organizacji bardzo się cieszę i, i, i witam Państwa serdecznie na corocznej konferencji Reklamuję Etycznie. To już trzecia edycja, tym razem wiosenna, nie zimowa. Natomiast w od troszkę odmienionej formule. Jak zwykle dziś mamy dla Państwa bardzo dużo jakościowych treści i bardzo ciekawych rozmówców. Zawsze staramy się szukać tego, co jest interesujące, co troszkę drażni, co czasem boli. A, a powiedzmy sobie szczerze, no, dużo różnych rzeczy dzieje się zarówno gospodarczo, jak i politycznie wokół nas, to o czym powiedział Paweł. Już od czasów milenialsów, którzy obecnie są już podstarzali i konsumują produkty finansowe oraz wychowują dzieci, przyjęło się, że konsumenci oczekują odpowiedzialności za tak zwany szerszy świat, czy to od polityków, czy to właśnie od biznesu. Już choć jesteśmy w Gen Z, w Gen, w Gen Y albo w Gen Alpha, to ten aksjomat się utrzymuje. To znaczy jesteśmy w takim miejscu, w którym dużo więcej oczekuje się po biznesie, po reklamodawcach, ale także po promujących, jak i po samych mediach. To wszystko, o czym Paweł powiedział przed chwilą, jest naszą rzeczywistością i choć to są tematy, które, w których jeszcze czujemy się trochę jak w no, jakimś takim filmie o bliskiej przyszłości, naukowo nazywa się to Uncanny Valley, no to będzie tego jeszcze więcej i my, zarówno my, reprezentując Cały rynek reklamy, jak i konsumenci będą musieli się z tym zmierzyć. Dziś chcielibyśmy sobie odpowiedzieć na pytania, jak to, jak ta odpowiedzialność będzie wyglądała, co się z nią wiąże, czy ona jest zdrowa i czy jak reklama będzie wyglądała w najbliższej przyszłości. Serdecznie Państwa zapraszam. Do usłyszenia i do zobaczenia jeszcze dzisiaj.
A przed Państwem teraz pierwsza prezentacja, pierwszy keynote, który poprowadzi doktor habilitowany Jacek Wasilewski, profesor U W. Keynote pod tytułem Granice kreatywności, odpowiedzialność reklamy nowych mediów. Zapraszamy.